Witajcie, jestem Lachimek i dzisiaj widzimy się znowu w Minecrafcie. Jest znowu ze mną Makoal, cześć.
Cześć.
Jak widzicie, już mam skina. Dlaczego mam skina Blowa? Gdyż ten serwer, czyli VictoryCraft, ma taką możliwość, że trzeba wpisać set skin jakiejś tam osoby znanej i dostajecie tego skina. Ja sobie wybrałem Blowka. A tak to co, dzisiaj zagramy sobie w Survival Games. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, bo nie chcę tutaj gadać niepotrzebnie, więc ja już wybieram arenkę.
Ja
Dobra, arena wystartowała. Ja oczywiście z Adrianem, Makoalem raczej. Mam łuk na moc 1. Makoalem mamy sojusz. No po prostu mamy sojusz. Nie będziemy tutaj siebie zabijać. Ja mam łuk na moc 1. Jest jakiś Mati Gamer obok mnie. Jesteś... To jest niestety... Co jest minusem w tym wszystkim?
mam miecz ognika.
Ja mam ten, ja mam kamienny.
Ej, plecy, plecy, plecy!
No dawaj go, dawaj go. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra. Ładnie poszło.
Daj mi
Pierwszy zabity. Bardzo dobrze nam poszło. Masz, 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 masz.
Mięso żadnego.
Masz. Masz kamienny.
Bo ja tak patrzę, on mi plecy robił.
Masz i masz. Myślę, że dobre itemy dostać. Ja mam w ogóle regenerację, miksturkę. Ja mam 15 strzał. Ile masz strzał?
11.
No to też dużo. Dobra, myślę, że nie będziemy tutaj za długo ten kopać skrzynek, tylko już pójdziemy do ataku. Chodź, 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 chodź.
Masz coś do jedzenia? Ja odpadam z głowy.
Ja też nic nie mam do jedzenia. Ty masz coś?
Właśnie nie.
Nie, to jest największy minus, ale to nie jest tylko na tym serwerze. Ogólnie duży minus. Czekaj, ja tu mam dla ciebie hełm. Duży minus na serwerze Gamesach, że trochę malutko jedzenia jest, ale no trudno, trzeba przeżyć. Chodź.
No ja, bo to przecież survival game.
Pusta. Będziemy tak może też trochę szukać skrzynek. Chodź do tego dużego domu, powinien tam ktoś być.
Weź może taki sprintu.
O, mam perełkę. Chcesz to coś, są żelazne te spodnie. Ale jedzenie, jak mi się by przydało. Ej, widzę kogoś, chodź, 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 chodź.
Ja mam dwa razy.
Ej, on nie ma nic, on ma... On chce sojusz, no nie, no przepraszam.
Przepraszam bardzo, ale sojusza no nie ma.
Daj mi to.
Coś chcesz? Nie, tu nic nie mam dla ciebie. O, dostałem bewszczyk. Mam dwa bewszczyki, dam ci jeden, dam ci jeden, masz.
Ale dostałeś dobry, masz dobry ten. Dobry set.
Wiem właśnie, tylko jeszcze buty mi ten. 35 strzał!
Masz to fajnie.
No ja mam se fajnie. Mam dwa żelaza i patyk w ogóle, więc jakby tu był jakiś crafting, by było bardzo fajnie. Nie wiem w ogóle, po co jest ta kość, może wy wiecie, bo ja nie wiem. Masz tu jakiś crafting?
Ja mam dwa żelaza, a tam na dole był patyk.
Ja nie widziałem.
Tam w jednej skrzynce jest patyk.
No ja patyk mam, tylko craftinga nie ma.
Szkoda, nie?
Ile jeszcze osób? Zabicia, wygrany, graczy trzech.
Dobra, chodź, idziemy dalej.
Albo najwyżej... Kiedy będzie deathmatch? Aha, to 20 minut. To coś powinno być, no.
Mam potkę na natychmiastowe leczenie.
Ja mam trucizny 2 na 16 sekund. Chciałem mówić minut.
Mam miecz na niezniszczalność.
Ja też, ale na niezniszczalność to tam nie ma żadnego takiego super.
Mam żelazną klatę.
To i tak się, aż to nie ma tyle osób, żeby klepać. No tam dużo. Jakby tak.
Szkoda, że te arenki tak szybko startują, nie?
Nie wiem.
Gdyby to było na przykład po 15, po 10 osób.
Jest crafting.
Jest?
Mam miecza żelaznego. O, teraz to my możemy cisnąć.
Jak ty tu wbiłeś, ej?
Tu jest takie wejście specjalne.
Ej, klepie mnie, klepie mnie, klepie mnie, klepie mnie, klepie mnie, co jest?
Zabił cię.
No czemu ty mi nie pomogłeś?
Ja byłem w środku. Ej, co to jest? Ale laguje, ja go bić nie mogę. Klepię, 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 klepię. Powinien wygrać. Wygrałem! Pół serduszka! Pół serduszka! Dobrze, więc to była arena Survival Games. Udało mi się z pół serduszkiem. No niestety Marco Alowi nie poszło dzisiaj. No zaskoczenia to też było trudniej. Zaskoczenia. Ale no cóż. Ja wam dziękuję za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Dlaczego może nagramy więcej tych aren?
Możemy nagrać, ale to myślę już wrzucę na następnym odcinku. Nie będę skracać to, żeby odcinek nie trwał długo. Następną arenę zobaczycie w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Proszę o lajki, to jest też moja motywacja. Cześć!
Macie go lajkować.